Yy, siema. Dziś będziemy czytać y, oczywiście dalej Pamiętnik nastolatki dwa i jedna druga wakacje Natki. Y, wpis będzie z trzeciego lipca. Y, I chciałam jeszcze powiedzieć, że oczywiście całość wiecie, gdzie oglądać, YouTube y, i moje profile prywatny, autorski i strona Pamiętnika Nastolatki na fejsie. Tam zawsze są całe rozdziały. Natomiast w weekendy będziemy gościć, nie będziemy realnie fizycznie gościć, ale weekendy będą dedykowane hospicjum dla dzieci z Dolnego Śląska, Dobra Formuła. Hospicjum ma pod swoją opieką w tej chwili między od stu dziewięciu do stu jedenastu podopiecznych. Najmłodsza pacjentka, najmłodsza podopieczna to Zuzia, która ma dziewięć miesięcy, ale są też wasi rówieśnicy, na przykład Grzesiu osiemnastoletni, Ola dwudziestoletnia czy Oliwia siedemnastoletnia. Będą to weekendy dedykowane nie tylko tym dzieciom, nie tylko podopiecznym hospicjum, ale ich rodzinom. Dlatego, że w tej sytuacji no, y, wszyscy tak jakby przeżywają to razem, wszyscy są razem, rodzinom, czyli rodzicom, kochającym rodzicom, ale także rodzeństwu, o którym nie możemy zapominać, a rodzeństwo jest niesamowitym wsparciem. Będziemy dedykować to też wolontariuszom i wszystkim pracownikom fundacji prowadzącej Stowarzyszenie Dobra Formuła. Jeśli chcecie się czegoś więcej dowiedzieć o tej, o tym hospicjum, zapraszam na stronę, po prostu należy wpisać do wyszukiwarki dobra formuła kropka p l. I to wszystko będzie. I, i weekendy właśnie postanowiłam dedykować dla dzieci, rodzin, pracowników, wolontariuszy tego hospicjum. A teraz zaczynamy kolejny wpis z trzeciego lipca. Właściwie to mogłabym napisać czwartego lipca, bo już jest po północy, ale dzień był pełen wrażeń i skrajnych emocji. Rano sprowadziłam, sprawdziłam fotoblog Agi, ale i tym razem nie dodała notki. Dzień zapowiadał się pięknie, niebo było bezchmurne, a powietrze jak na Saharze. Nie miałam co liczyć, że Aga będzie siedziała przed kompem w taki dzień i że czegokolwiek się dowiem. Ciocię bolała głowa, więc zaproponowałam, że wezmę Kacpra i pójdę z nim nad morze, aby się wybiegał. Rzucałam piłeczką chyba z godzinkę. Kacper wbiegł za nią do wody, rzucał się na falę i przynosił z powrotem. Właściwie mogłabym wrócić, ale coś ciągnęło mnie w kierunku, w którym spotkałam tę grupkę z Wrocławia. Tę grupkę i Maksyma. Oczywiście, ale miałam plan, by myśleć o nim jako o jednym z grupy.
To, że był nieprzyzwoicie piękny, nie mogło stać się pretekstem, by myśleć o nim inaczej. Przez całą drogę wbijałam sobie do głowy, że na świecie istnieją ludzie nieprzeciętnie piękni i to w ogóle nie jest ich zasługą oraz że należy traktować ich jak wszystkich innych, że idę w tę stronę, bo brakuje mi towarzystwa rówieśników i chciałabym sobie z nimi wszystkimi chociaż kwadrans pogadać. Zresztą wcale nie było powiedziane, że ich spotkam. Cześć, Natka, usłyszałam. To był głos Witosza. Rozłożyli się tam, gdzie wtedy, gdzie wtedy, blisko wydm. Hej, zawołałam w ich stronę. stronę. Podeszłam z uśmiechem na twarzy. Uś- Maksym wbił we mnie przenikliwy wzrok. Uśmiechnął się jak zwykle z wyższością. Słuchajcie, tak tylko pytam, bo w ten dzień, w który uciekł Kacper, zgubiłam łańcuszek. Pomyślałam, że może spadł, gdy się przewróciłam. Powiedziałam i zaraz pospiesznie dodałam, ale to raczej mało prawdopodobne. Wszyscy spojrzeli na Maksyma. Może znaleźliśmy, a może nie, powiedział powoli, nie odrywając ode mnie oczu. Ważny był dla ciebie? Tak, dostałam na pierwszą komunię świętą od babci, która już nie żyje. Jesteś sentymentalna? Spytał. Jestem, powiedziałam stanowczo, bo zaczynał mnie drażnić. Spoko, tak tylko zapytałem. Wzruszył ramionami. Skoro był dla ciebie ważny, to dlaczego nie szukałaś go od razu? Bo przyszło mi do głowy, że jeśli znajdziecie, to mi go przyniesiecie. Ciocia dość wyraźnie określiła, gdzie wypoczywamy. To się pomyliłaś, odezwał się znów, a zaczepny uśmiech ani na chwilę nie schodził mu z twarzy. Nie ogarniam, o co chodzi. Gdybym go znalazł, nie szukałbym cię, bo wiedziałbym, że tu wrócisz. Obserwował bacznie, jak zareaguję. Ja tu nie wróciłam. Byłam zła i ogromnie się zmieszałam. Rozbawiło go to jeszcze bardziej. Szłam z Kacprem, zobaczyłam was i postanowiłam zapytać o łańcuszek. Czy to zbrodnia? To może w ogóle nie wolno mi chodzić w tym kierunku? Ależ wolno ci chodzić. Gdzie chcesz, wolno ci nas szukać i wolno ci do nas wracać. Roześmiał się. Nie zwracaj na niego uwagi, odezwał się w końcu Witosz. Jest trudny, dodał i też się roześmiał. Organizuje, organizujemy dziś ognisko. Przyjdziesz? Nie wiem, zawahałam się. Miałam ogromną ochotę trochę się rozerwać, a nie zamulać na werandzie, ale drażnił mnie Maksym. Był zbyt pewny siebie. Zachowywał się tak, jakbym przyszła tutaj tylko ze względu na niego. Przyjdź, wtrąciła Paulina. Ile czasu można spędzać z ciotką?
Yy, ona jest spoko, odpowiedziałam. Przyjdź, powtórzył Witosz. Skoro chcecie, powiedziałam wyraźnie, tak żeby Maksym usłyszał, że przychodzę wyłącznie na zaproszenie Witosza i Pauliny. To przyjdę. O której to ognisko? O dwudziestej? Na polu namiotowym? O tym tutaj? Yy, Witosz wskazał ręką. Dobrze, będę o dwudziestej. A teraz pójdę zaprowadzić Kacpra, bo ciocia pomyśli, że znów uciekł. O której wrócisz? Zapytała ciocia, widząc, że zbieram się do wyjścia. Nie wiem, ale mam komórkę, więc gdybyś się denerwowała, to zadzwoń. Może przyjść po ciebie z Kacprem, żebyś nie wracała sama? Ciociu, poproszę Witosza, żeby mnie odprowadził. Obiecujesz? Tak. No to baw się dobrze. Uśmiechnęła się. Gdy dotarłam na miejsce, ognisko właśnie się rozpalało. Dookoła siedziało dużo więcej osób niż poznałam na plaży. To jest Natka, przedstawił mnie wszystkim Witosz. Usadowiłam się obok Pauliny i Stefki. To wszystko wasi znajomi? Poznaliśmy się tutaj na polu namiotowym, wyjaśniła Stefka. A wy w piątkę jesteście, czy ktoś jeszcze jest z wami? Dopytywałam. W piątkę. Nie widzę Maksyma, stwierdziłam. On chodzi własnymi ścieżkami. Pojawia się kiedy chce, znika kiedy chce. Nie zawracaj sobie nim głowy, Natka, powiedziała Stefka. Jest nieosiągalny dla żadnej dziewczyny. Nie zamierzam sobie nim głowy zawracać, ale chyba dla jakiejś w końcu będzie osiągalny. Może i masz rację, ale trudno to sobie wyobrazić. Chodzicie z nim do klasy? Nie, on jest w tym, on w tym roku będzie pisał maturę. Jest aż tak stary? Ma siedemnaście lat, ale poszedł o dwa lata wcześniej do szkoły. Jest bardzo zdolny. A wy w której klasie jesteście? Zaryzykowałam. Skończyłyśmy gimnazjum i idziemy do liceum. Wiem, wiem, gimnazjum już nie ma. <laughs> I nadal będziecie mieszkały w internacie? Tak, przytaknęła Stefka. Dlaczego nie chodzicie do szkoły w Poznaniu? Chyba lepiej mieszkać w domu. Brzmiało to bardziej jak pytanie niż stwierdzenie. Ja już się przyzwyczaiłam, roześmiała się Stefka. Chodziłyśmy do gimnazjum artystycznego, a teraz do społecznego liceum sztuk plastycznych. Ja jestem na fotografii artystycznej, a Stefka na reklamie wizualnej. To liceum nie działa tradycyjnie. Nie ma klas, nie musisz chodzić na wszystkie przedmioty. Jest zindywidualizowany tok nauczania, wyjaśniała. Gdzie to jest? Na Robotniczej, ale wcześniej chodziłyśmy na Piotra Skargi. W Poznaniu nie ma szkół artystycznych? Zdziwiłam się. Są, ale Paulina nie mieszka w samym Poznaniu, tylko pięćdziesiąt kilometrów od Poznania, więc i tak musiałaby być w internacie, a we Wrocławiu ma wujka, znanego fotografa, który jej pomaga. Ja mam rodzinę we Wrocławiu, na którą w każdej chwili mogę liczyć, no i chciałyśmy być razem, bo to zawsze raźniej. To prawda, ale moja mama dostałaby zawału, gdybym jej teraz powiedziała, że chcę chodzić do szkoły w Krakowie i mieszkać w internacie. Nie zgodziłaby się nawet w liceum.
Co dopiero teraz. Nie jest tak źle, roześmiała się Stefka. A ty w której klasie jesteś? Zdałam do trzeciej gimnazjum. Czyli która by to teraz była? Pierwsza liceum chyba. Jesteście starsze ode mnie, powiedziałam z wahaniem. Tak jakby to mógł być problem. Mam siostrę w waszym wieku, dodałam pospiesznie. Paulina, a ty masz jakieś swoje foty na Digarcie? Tak, odpowiedziała. Mam laptopa w domu letniskowym, chętnie bym je obejrzała. Nie ma problemu, pokażę ci przy okazji albo powiem, jak mnie odnaleźć. Też mam kilka fotek zamieszczonych tam, ale w porównaniu z twoimi to pewnie wypadną tragicznie. Obejrzymy także twoje. Uśmiechnęła się. A masz ze sobą aparat? Spytała. Mam. Jaki? Sony. A teleobiektyw? Tak. To możemy porobić jutro nowe foty. Ja też mam aparat i ma być ładna pogoda. Świetnie ucieszyłam się i gwałtownie odwróciłam do tyłu, bo poczułam oddech na swojej szyi. Nie bój się, to tylko ja, powiedział Maksym. To grzech w czasie wakacji rozmawiać o szkole. Rozmawiałyśmy o fotografii, wyjaśniłam, a wcześniej o szkole, powiedział stanowczo, ale z tym swoim łobuzerskim uśmiechem. Witosz, to co, dajemy mały koncert? Zawołał w stronę chłopaka. O, właśnie, Witosz, przypomniałam sobie. Co Witosz? Spytał zaciekawiony. Miałam go poprosić, aby mnie odprowadził po ognisku do domu. Obiecałam cioci. Już się podniosłam, aby ruszyć w kierunku Witosza, gdy ręce Maksyma mocno złapały mnie za ramiona i zmusiły, bym usiadła. Nie musisz prosić Witosza, szepnął mi do ucha. Ja cię odprowadzę. Przysze- przeszedł mnie zimny dreszcz, ale się opanowałam. Uwierz, że wolisz pójść ze mną, rzekł i wstał. Poszedł do Witosza, zawołał jeszcze kilku chłopaków i po chwili trzy, wszyscy trzymali w rękach gitary. Rozpoczął się ogniskowy koncert. Rety, jak oni grali, jak oni śpiewali, aż czuć było dźwięk w środku ciała, w sobie, dosłownie było epicko, a do tego zapach lasu i szum fal. Człowiek rzadko bywa szczęśliwy, bo wydaje mi się, że szczęśliwi nie jesteśmy permanentnie, jakby to powiedziała moja mama, tylko szczęśliwi bywamy. Więc ja przy tym ognisku, wypełniona dźwiękami muzyki, poczułam szczęście. Potem Maksym mnie odprowadził, objął mnie ramieniem i przez całą drogę opowiadał o muzyce i różnych wykonawcach, a najwięcej o klasykach rocka. Widać, że był ich wielbicielem. I następny wpis to będzie czwartego lipca. Do zobaczenia, siema.